Dzisiaj zagramy w najtrudniejszego chowanego w Minecrafcie. Będzie wiele pułapek, fałszywych śladów i fake obrazków, które zmylą mojego przyjaciela. Czy uda mu się wygrać w chowanym? Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, Pimpek, tak więc masz minutę, żeby mnie znaleźć. Możesz odliczać.
Okej, zaczynam!
Dobra, widzowie, my musimy w tym momencie się ukryć. Ale to nie będzie taki zwykły chowany, ponieważ to będzie najtrudniejszy chowany w Minecrafcie. Dlatego na samym początku ustawmy sobie takie oto ślady, którymi Pimpek będzie myślał, że my tędy szliśmy. Zobaczcie, jak to wygląda. Z tej góry to wygląda idealnie. Dobra, poprowadźmy w takim razie te ślady na przykład gdzieś tutaj. Niech one prowadzą tutaj między tymi domkami i zbudujmy takie wielkie zejście na dół. W taki oto sposób. Tak więc teraz dodajmy tylko oczywiście ślady. Okej, teraz w tą stronę. I patrzcie, widzowie, świetnie. Napiszmy tutaj tabliczkę. Mnie tu nie ma, czy wy to widzicie? To jest zarąbisty bait. A teraz po tych śladach musimy zrobić coś jeszcze innego. Dlatego w miejscu tych śladów zbudujmy tutaj taki oto mechanizm, który będzie wytwarzał dźwięk. Dlatego zejdźmy sobie tutaj i tutaj pod ziemią, widzowie, zbudujmy taki mechanizm. Jest on bardzo prosty do zrobienia, a mianowicie musimy ustawić w taki oto sposób repeatery, dodać wszędzie redstone i bardzo szybko zasilić ten zegarek. I patrzcie, widzicie to? W tym momencie stworzyliśmy nieskończony zegarek, który cały czas mryga. Ale my musimy sprawdzić, żeby wydawał dźwięk. Dlatego w tym przypadku mam, widzowie, tutaj dispenser, który tak naprawdę nic nie będzie dawał. A jedyne, co będzie dawał, to oczywiście dźwięk. Uwaga, zobaczcie to. Czy wy to słyszycie w tym momencie? Tutaj jest dźwięk taki i mój przyjaciel będzie myślał, że ja gdzieś tutaj jestem, a tak naprawdę to będzie fałszywy dźwięk. Zakryjmy sobie to wszystko i świetnie, w tym miejscu naprawdę słyszeć, że coś tutaj się dzieje.
Dobra, Luczek, mogę już szukać?
Poczekaj chwilę, Pimpek, jeszcze się nie schowałem. Dobra, widzowie, musimy szybko zbudować jeszcze jakąś rzecz, ale do tego mam zarąbisty pomysł. Ponieważ z tej strony, jak mój przyjaciel spadnie na dół, to zamontujmy takie oto armatki, które wyglądają w taki oto sposób. I zobaczcie, jak one się prezentują, widzowie. To może nie wygląda jakoś zbyt strasznie, ale jeżeli w tym momencie podejdzie mój przyjaciel Pimpek albo na przykład jakiś zombiak, to one wszystkie w niego strzelają. Czy wy to widzicie? I jeszcze mają taki dźwięk, upatrzcie. Jak to wygląda, dobra. Ale oprócz tego mam bardzo zarąbisty pomysł, ponieważ przygotowałem takie oto zdjęcia mojej postaci. Patrzcie to, widzowie, czy wy to widzicie? To jestem ja, z daleka wygląda, jakbym to stał ja. I patrzcie, przygotowałem takie oto fotki, mam ich oczywiście więcej i wprowadźmy mojego przyjaciela w błąd. Dlatego tutaj na wprost zbudujmy takie oto jedno pomieszczenie, które będzie wzbudzało podejrzenie. Dobra, i tak ono się tutaj prezentuje. Zróbmy tutaj oczywiście wejście. I tutaj na końcu, widzowie, będzie bardzo śmieszna rzecz, ponieważ tam będę stał tak jakby ja tyłem. Czy wy to widzicie? To wygląda idealnie, widzowie. To jest naprawdę najcięższy chowany na świecie, a będzie jeszcze ciężej. Zróbmy sobie coś takiego, czyli mój oczywiście obrazek, ale dajmy tutaj jeszcze, widzowie, pułapkę. A mianowicie postawmy tutaj oczywiście dwie takie skrzynki, albo nawet jedna. I jeżeli mój przyjaciel to otworzy, to zróbmy, żeby aktywowała ona takie oto redstone. Okej, świetnie, to, widzowie, zapala. Więc ten redstone musimy dać oczywiście z każdej strony, w taki oto oczywiście sposób.
Tutaj po bokach musimy dać oczywiście takie oto pistony, które będą zabierać, widzowie, całą podłogę. Dobra, widzowie, no i nasza pułapka jest gotowa. Zobaczcie, w tym momencie na samym końcu widać mnie, który stoi podobno na skrzynce. I jeżeli się podejdzie, to w tym momencie, patrzcie, wow, to działa i się zapada, widzowie. Musimy teraz zbudować coś pod tym, żeby się gdzieś spadało. Zniszczmy sobie to i tutaj zróbmy wielką taką dziurę, do której będzie się spadać. Na przykład jeszcze przez pajęczyny, wtedy mój przyjaciel na pewno się wkurzy, że tak długo będzie spadać. A na końcu dajmy tabliczkę, ale noob. Czy wy to widzicie? Dobra, to będzie na pewno śmieszne, tak więc uwaga, zakryjmy sobie to. I czy to działa? Uwaga. Świetnie, działa to! Pułapka gotowa. I w tym momencie porozstawiajmy moje obrazki. Na przykład w tym miejscu postawmy pierwszego luczka, świetnie. No zobaczcie, jak stąd to wygląda, zupełnie jak ja. Dajmy tutaj oczywiście kolejnego, który podobno sobie kuca i nie wiem, chce się wkryć oczywiście w taką oto wełnę i to naprawdę, widzowie, wygląda realistycznie. I na przykład tutaj, widzowie, w tej oto studni dajmy swoją główkę na samym końcu i zobaczcie, to wygląda, jakbym ja się patrzył tam z góry. Czy wy to widzicie? <laughs> Pimpek na pewno oszaleje.
Dobra, Luczek, koniec tego! Zaczynam szukać!
O nie, widzowie, mój przyjaciel zaczyna już szukać. Dobra, zejdźmy sobie na dół szybko, widzowie, i zamieńmy się w jakiś blok. I skoro ma to być najtrudniejszy chowany na świecie, to wylejmy sobie tutaj bardzo dużo lawy, jak widzicie, i zamieńmy się w taki oto blok lawy, widzowie. I uwaga, świetnie, zobaczcie, jak ja wyglądam. Dobra, szybko wchodzę w lawę, uwaga, i jestem. O nie, jak to wygląda. Dobra, stanę sobie tutaj, zobaczcie, jak wygląda ten blok lawy, o nie.
Dobra, schodzę, nie ukryjesz mi się!
Och kurde, patrzcie to, widzowie.
Ej, co się dzieje? Przestańcie we mnie strzelać! Ała, ginę!
To, widzowie, jest za mocne, patrzcie, Pimpek zginął w szukanym, o nie.
O, zobacz, co my tutaj mamy! Jakieś ślady! <laughs> Haha, Luczek to będzie najprostszy chowany.
No jasne, że najprostszy, no zostawiłem ślady, nawet nie gadaj, no co ty mówisz?
No zobacz tutaj twoich stóp, serio, ale to będzie prościutkie.
Dobra, widzowie, zamieńmy się szybko w inny blok, bo tutaj oczywiście nie wtapiamy się w tło. Wydaje mi się, że taka trawa będzie idealna, zobaczcie, jak się wtapiamy w tło, okej. Pimpek idzie za śladami.
O, kolejne ślady schodzą na dół. Luczek, zaraz cię zobaczę.
No, nie wątpię, na pewno mnie znajdziesz. Co ty, ślady znalazłeś moje, nawet nie gadaj.
Słyszę coś tutaj, <laughs> haha, zaraz cię znajdę.
No na pewno mnie znajdziesz, na pewno.
Co tu pisze? Mnie tu nie ma. Ej, ty mnie oszukałeś, Luczek.
Jak to oszukałem, no co ty?
No oszukałeś mnie, specjalnie postawiłeś te fałszywe ślady, żebym się tutaj zmylił. O ty, ja ci dam. Ale słyszę jakieś dźwięki. Musisz tutaj być, może gdzieś z boku?
No na pewno muszę tutaj być, jak słyszysz dźwięk, to na pewno tutaj jestem, co nie?
Ej, no ja już nie wiem, czekaj, bo coś mi się wydaje, że ty zniszczyłeś jakieś bloki.
Nie, nie zniszczyłem nic, wcale, że nie.
Co to jest? Znalazłem taki mechanizm.
Co ty gadasz i co? Co z tym mechanizmem?
No to on wydaje te głupie dźwięki. Nie, no naprawdę.
No to nie jestem ja, stary.
Co? Dobra, idę to zniszczyć, muszę cię znaleźć.
Dobra, widzowie, w tym momencie zamieńmy się może w coś innego. Na przykład w jakieś zwierzątko, chociażby taką oto świnkę. To będzie na pewno spoko, wydaje mi się. Jestem ciekawy, czy Pimpek natrafi na jakieś pułapki.
Haha, Luczek, czekaj, czy ja tam kogoś widzę?
O ja, nie gadaj tylko, że mnie znalazłeś, Pimpek, no co ty?
A co to jest za niebieskie pomieszczenie?
O nie, znalazłeś mnie, no co ty, nie każ mi się odwracać.
A, zobacz, zobacz, widzę twój tył. Chyba wiem, gdzie ty jesteś.
No nie, czy to znaczy, że przegrałem?
Na pewno, zaraz się tutaj, ej, obrócisz, ale co to jest za skrzynka? Co jest?
A! Wpadłeś! O nie, co ty gadasz, gdzie ty jesteś?
Nie, no jestem na dole, to była pułapka, jakim cudem?
No to nie byłem ja tak naprawdę, wiesz o tym, nie znalazłeś mnie jeszcze. Widzę z daleka tylko jakąś świnkę.
Nie, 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 ej, serio, ja też widzę jakąś świnkę, co jest, proszę! Dobra, znalazłem cię już, Luczek, <laughs> haha, to było prostsze niż myślałem.
O nie, co ty, znalazłeś mnie, no nawet tak nie gadaj.
No i co, myślałeś, że ta ściana cię ochroni? Nic z tego, widzę cię, że tutaj jesteś.
No kurczę, chciałem wtopić się w tło, no kurde.
No niestety, Luczek, znalazłem cię. Ej, ale zaraz, czemu, co jest nie tak z tobą? Ty, czemu ty się w ogóle nie ruszasz?
No bo teraz kucam, stary, no ale co, no znalazłeś mnie, gratulacje.
Dobra, a masz, masz, ej, co jest nie tak?
Ej,
Czemu ja cię nie mogę uderzać? Co ty jesteś, jakiś nieśmiertelny?
no kurczę, wiesz co, no teraz mnie nie możesz bić, no bo kucam, co nie? A przy kucaniu nie można zadawać obrażeń.
Co ty mówisz? Czekaj, czekaj, no wychodź stąd w tej chwili. Czemu ty jesteś taki spłaszczony w ogóle? Ej, coś mi się tu nie podoba.
<laughs> To nie no, Pimpek, to nie jestem ja. Serio, jeszcze mnie nie znalazłeś.
To jest jakieś lustro? Czy to jest obrazek? Może jesteś po drugiej stronie? Nie macie tam, no nie wiem, co to jest za głupi obrazek. A może ukryłeś się w studni? <gasps> Mam cię, dobra, teraz mi tutaj nie uciekniesz. Chodź tu, chodź tu, ej, co to jest?
<laughs>
Czemu to jest tylko twoja głowa? To!
No to jest naprawdę najtrudniejszy chowany, Pimpek. Powodzenia, musisz mnie znaleźć, to jest atrapa.
Nie wierzę w to! Jak ty tak dobrze odwzorowałeś swoje manekiny?
No spokojnie, jeszcze to nie jest koniec. Dobra widzowie, mój przyjaciel mnie szuka, ale ja mam pomysł, jak teraz możemy się troszkę zmienić. A mianowicie postawmy tutaj taką oto budę dla psa, widzowie. I czy nie ma tutaj mojego przyjaciela? Nigdzie nie ma, okej? Zamieńmy się w zwykłego mnie, widzowie, czyli Luczka. I widzowie, pomniejszmy się w takiego małego. Czy wy to widzicie? Jesteśmy teraz taką mini postacią, a mój przyjaciel jest tam daleko, widzę go gdzieś tam na rogu mapy.
No ten głupi Luczek, czemu ja go nie mogę znaleźć? Myślałem, że to będzie takie proste.
Dam ci podpowiedź, Pimpek, musisz znaleźć budę dla psa.
Budę dla psa to będzie łatwizna. Chyba coś widzę. Tak, to na pewno jest buda dla psa. Chodź tu.
No i co, Pimpek? Znalazłeś budę dla psa?
No i co, ty niby tutaj gdzieś jesteś?
No, nie no, nie jestem. Widzisz, tu wszystko jest puste.
No ej, ale tutaj niczego nie ma. Nigdzie ani na dole, a może gdzieś pod tym wszystkim? Ha.
Nie, nie, nie mogę być pod tym jak coś.
No nie, to nie mam pojęcia. Może w tej misce jesteś?
O, nie, no nie ma mnie.
Nie, no nie, ja nie wiem.
Ale co, Pimpek, najtrudniejszy chowany, co?
No to jest mega trudne, pokazuj się, na pewno mnie oszukujesz. Nie macie tutaj przy tej budce, to jest niemożliwe.
Jestem i jestem na pewno w tej arenie, cały czas byłem i jestem.
Ach, nie mam już siły, naprawdę, szukam cię, Luczek, chyba z godzinę. Jak cię zaraz nie znajdę, to się poddaję.
O nie, widzowie, Pimpek chce się poddać. Dobra, w takim bądź razie zamieńmy się w normalną postać, widzowie, w taką normalną wielkość i w tym momencie zrobimy ostateczny trik. A mianowicie postawię moje klony. I w tym miejscu, widzowie, poróbmy sobie takie oto dziury, żeby mój przyjaciel, o nie, tylko mnie nie widział, on się patrzy w dół. Dobra, szybko w takim bądź razie. Okej, widzowie, świetnie i w tym momencie postawmy sobie tutaj takich moich klonów. Czy wy to widzicie? Bardzo dużo ich dajmy i my też tutaj oficjalnie na końcu wskoczymy. Okej, widzowie, i zobaczcie, jak to wygląda. Te wszystkie klony są tutaj, widzowie. I uwaga, my sobie też wstawmy się tutaj i uwaga, tylko czemu one się wszystkie na mnie patrzą? Ej, nie, dobra, to wygląda naprawdę dziwnie, że każdy mój klon się na mnie patrzy.
Wow, co tutaj się dzieje? Czemu tu jest tyle luczków?
No, ja jestem gdzieś tutaj ukryty, stary, wiesz? To są moje klony.
Co ty mówisz, serio? W takim razie ty jesteś luczkiem.
Co ty robisz?
Nie jesteś luczkiem? To może ty jesteś luczkiem!
O nie, ty będziesz teraz uderzać wszystkich luczków?
Ej! Aha, i będę sprawdzać, który jest prawdziwy, a który nie.
O kurde. O kurde. No nie, ale dobra, powiedz mi tylko, czy to jest naprawdę najtrudniejszy chowany. Poddajesz się, czy nie?
No tak, to jest najtrudniejszy chowany, w jakiego grałem, ale ty tutaj gdzieś na pewno jesteś. Ha, no dobra, trzeba was tutaj pozabijać.
O nie, widzowie, Pimpek zabija luczków wszystkich! O nie, dobra, zabija botów, musimy się w coś zmienić. Zamieńmy się, widzowie, w taką oto muchę. Czy wy słyszycie ten dźwięk? Dobra, Pimpek wszystkich zabija, a my jesteśmy muchą.
Na pewno tutaj gdzieś jesteś, Luczek.
O nie, nie ma mnie, widzowie, zobaczcie, jak my wyglądamy, taka mucha.
Dobra, to jesteś ty, przyznaj się i wychodź stąd.
No nie, Pimpek, dobra, znalazłeś mnie, widzisz, to jestem ja, Luczek.
No i co, i czemu nie wychodzisz, co? No rusz się już, ej, no nie gadaj, czekaj, czy to też jest fałszywy Luczek?
Tak, to jest fałszywy, to nie jestem ja, uderz, zobacz.
Nie wierzę w to! Dobra, ty jesteś jakiś niemożliwy, to gdzie się schowałeś w takim razie?
Dobra, widzowie, Pimpek szuka mnie dalej, a my jesteśmy muchą, ale zamieńmy się tutaj w coś innego. I widzowie, zamieńmy się w tym momencie w Pimpka, tak jest, to będzie naprawdę śmieszny prank. I patrzcie to, widzowie, jestem teraz Pimpkiem w tym momencie. No i widzowie, ukryłem sobie swój nick, czyli on nie będzie widział mojego nicku. Dobra, będę udawał, że to jest, widzowie, jakiś jego klon. O ja, patrzcie to!
Ej, co to jest? Luczek, znalazłem swojego klona! On wygląda tak samo jak ja, ale śmiesznie.
Jak to klona? Co ty wygadujesz?
No serio, chodzi za mną taka sama postać jak ja! Ja nie wiem, jak on to zrobił, jak on wygląda.
No nie, chyba sobie żartujesz, to pewnie coś ty zrobiłeś, co nie?
Nie, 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 muszę to sprawdzić. Ciekawe, co wybierze, kolor niebieski czy czy kolor czerwony?
O ja, widzowie, mamy teraz naprawdę ciężki wybór. Dobra, nie ruszajmy się, zachowujmy się jak robot i wejdźmy na czerwone, okej.
Co? To jest mój prawdziwy klon! O ty, chyba się trochę wkurzyłem!
Pimpek, no ty się nie bij z klonem, tylko szukaj mnie, bo teraz nie wiem, co ty odwalasz.
Ale on mnie wkurza. Dobra, wychodź z tych klonie, albo o, właśnie, pomóż mi szukać Luczka. Taki niebieski, taki jak tam jest, widzisz go? Taki rysunek, to musisz go znaleźć. Dawaj, ja szukam tutaj tą stronę, a ty szukaj tamtą inną, okej? Lecimy!
Widzowie, on powiedział klonowi, żeby mnie szukał. Dobra, to będzie naprawdę dobry moment, żeby teraz go potrolować, ponieważ zamieńmy się w takiego złego, widzowie, Pimpka i w tym momencie, widzowie, trzymam coś takiego i uwaga, są to granaty dymne, takie czerwone, widzicie to? I rozstawmy to po całej mapie, widzowie. Ja patrzcie na Pimpka, on zaraz to zauważy. Dobra, jak najwięcej tych granatów, let's go, zobaczmy jego reakcję, jak to w ogóle wygląda.
Ja nie mogę pomocy, ile tu jest dymu!
Ja nie wierzę, ej dobra Pimpek, znajdź mnie w tym momencie, jestem tutaj gdzieś w środku. Tak Pimpek, jestem gdzieś tutaj, a ty jesteś w tym granacie dymnym, co nie?
No jasne, że tak i zaraz cię tutaj znajdę. Chodź tutaj, Luczek, gdzie ty jesteś?
O ja, to jest naprawdę najcięższy chowany na świecie, nie wierzę. Dobra Pimpek, poddajesz się czy nie, bo ty mnie nie znajdziesz.
Nie ma opcji, macham mieczem, zaraz cię gdzieś tutaj znajdę. <laughs> Jest dużo dymu, ale dam radę.
Ja cię gdzieś tutaj widziałem, poczekaj, gdzie ty jesteś? Czekaj. O, przeszedłeś koło mnie, nie wierzę. Dobra, nie Pimpek, nie dasz rady mnie znaleźć. Nie, ja uciekam, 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 uciekam. Okej.
No nie, dobra, ja mam tego dosyć, poddaję się, nie chcę tego miecza, nie chcę już grać w tego chowanego.
Dobra, jestem tutaj, patrz, byłem cały czas w tym domku.
Niemożliwe!